Laudetur Jezus Chrystus Rex, niech będzie pochwalony Chrystus Król i Maryja Królowa Zawsze Dziewica. Drodzy Państwo, witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenedów, Sarmatów, Kaszubów, Gryfitów, drodzy Państwo, Lechitów, Słowian. Witamy wszystkich mieszkańców Polski, Pomorza. Mamy dzisiaj dzień wspomnienia obowiązkowego świętego Jana, 29 dzień sierpnia. Drodzy Państwo, i chcielibyśmy dzisiaj, kontynuując tą naszą mowę królewską od morza, będąc nad Morzem Bałtyckim, niedaleko kościoła, <clears throat> gdzie stoją figury Matki Bożej <clears throat> i Jezusa Miłosiernego, coś powiedzieć Państwu tak od serca, byśmy powiedzieli, co nas nurtuje. No właśnie, jak oceniamy pewne sytuacje w trzeciej RP, w Europie czy na świecie. Drodzy Państwo, jako król elekt, to jest mowa królewska z nadmorza, jako kontynuacja poprzedniej wypowiedzi. Drodzy Państwo, <clears throat> no, Jan Chrzciciel i jego los, czyli od czasu, kiedy chrzcił i powiedział, że nie godzien jest zawiązać rzemyk, prawda, stóp Jezusa, gdzie większy za mną czy przede mną. I kończy, drodzy Państwo, formule uwięzienia <clears throat> przez Heroda <clears throat> i formule ścięcia głowy przez Heroda na życzenie Herodiady, czyli żony Heroda, a właściwie jej córki, prawdopodobnie z pierwszego małżeństwa, z bratem Heroda Filipem. Ta przypowieść jest bardzo mocna, ponieważ ta przypowieść dotyczy przykazania nie cudzołóż. Ono jest zawsze trudne, kontrowersyjne, problematyka rozwodów i tak dalej. No dla nas nie jest to takie trudne, drodzy Państwo, ale Bolszewia i właściwie te 300 lat naszej historii od czasów saskich, dokładnie musimy to zidentyfikować, czyli od czasów saskich, czasów Augusta II Rozwiązłego i to takiego bardzo rozwiązłego, no właśnie te czasy polegały na demoralizacji Polaków. Słowiańszczyzna to były plemiona bardzo moralne. I tu zanim dojdziemy do Jana Chrzciciela, musimy kilka słów powiedzieć o chrzcie Pomorza, czyli o Ottonie z Bambergu. Też postać mało znana z jednej strony, a z drugiej strony, drodzy Państwo, troszkę zafałszowana, byśmy powiedzieli. Kim był Otton z Bambergu? No, drodzy Państwo, próba chrystianizacji Pomorza to są dwa kroki. Jak już mówiliśmy, byliśmy etnochrześcijanie, to znaczy myśmy doszli rozumem do tego, jak należy żyć, postępować i byliśmy narodem bardzo moralnym.
Zresztą pierwsza misja tego benedyktyna z Hiszpanii się nie udała, bo właściwie on się załamał, bo tłumaczył ludziom na przykład, co to jest kradzież, a ludzie się pytali, a co to jest kradzież? Nie znali kradzieży. Co to jest rozwiązłość? Nie znali rozwiązłości, więc właściwie poddał się ten Benedykt, powiedział, no ale zaraz, no. Czyli generalnie sprowadzało się to tylko do tego, żeby, drodzy Państwo, tutaj narzucić pewne ryty, sposób kultu, byśmy powiedzieli. Sposób kultu, czyli kto ma tu władzę duchową, jest bardzo ważny. I o to szło naprawdę Niemcom, którzy tej chrystianizowali, żeby mieć monopol na chrześcijaństwo, tak? Na uprawianie liturgii, na kapłanów i tak dalej, i tak dalej, wybieranie kapłanów i tak dalej. I ta pierwsza misja za czasów Chrobrego na Pomorzu nie udała się. Druga benedyktyna nie udała się i dopiero trzecie podejście, roztropne za czasów Krzywoustego, Bolesława Krzywoustego, księcia króla Polski, udało się. A dlaczego się udało? Otóż naszym zdaniem Otto był Polakiem, a właściwie to był Kaszubą. To był Kaszuba, który pochodził z tego terenu, który był kapelanem w Płocku, no właśnie Krzywoustego, być może Hermana. W każdym razie jako kapelan znający dobrze kaszubski, czyli język pomorski, który różnił się jako narzecze, jako odmiana, prawda, od polskiego, lechickiego, no znał też zwyczaje, tak, Kaszubów. I wybrał opcję nie na Franciszka, czyli na biednego, tylko na bogato. Stworzył potężny orszak, a Kaszubi, jak samo słowo mówi, lubią się uczciwie pracą bogacić. To są gryfici, dlatego nosimy tej koszulkę dzisiaj z gryfem. Drodzy Państwo, co prawda powinien być z koroną, ale to jest jakby seryjna produkcja, nie na zamówienie, więc... Drodzy Państwo, w każdym razie jako gryfita, jako Kaszuba, w porozumieniu Krzywousty Warcisław rozpoczął misję w 1124 roku. Akurat obchodzimy 900. rocznicę tej misji i zaczął od Pyrzyc. Prawdopodobnie dlatego, że to było rozproszone środowisko i dosyć łatwo było jakby zamienić sposób kultu, rytu. Musimy o tym często mówić. Rytu. Nie z rytu pogańskiego, tylko z rytu, nazwijmy to, cyrylometodiańskiego lub niemieckiego. Tak? Nam się wydaje, że to był ryt cyrylometodiański. Ale to już wtórne w tym momencie. Ryt, sposób prowadzenia, sposób celebry, sposób odprawiania mszy. I drodzy Państwo, Otto z Bambergu, ta misja jego trwała od 1124 do 1128 i właściwie można powiedzieć, że jeżeli chodzi o matecznik Kaszubszczyzny, czyli okolice Białogardu, bo tam właściwie zakończyła się jego misja w Białogardzie, I stąd się jakby wywodzi matecznik Kaszubów chrześcijańskich. Ale nie etnochrześcijańskich, tylko chrześcijańskich, bo Kaszubi, jak i Polacy, byli etnochrześcijanie, znaczy zachowywali się dokładnie tak, jak później dowiedzieli się, że wskazuje Jezus Chrystus. Zresztą Chrystus sam mówił, drodzy Państwo, że zdrowy nie wymaga lekarza. Bo ktoś by powiedział, dlaczego tu nie przyszedł Chrystus, tylko przyszedł na ziemię palestyńską? Ano dlatego, że tutaj po pierwsze nie wymagany był lekarz od spraw duchowych, a po drugie Jezus jednak troszczył się o naród wybrany, który później, mówiliśmy w tej pierwszej części, porzucił to wybraństwo. Nie docenił i nie docenia tego wybraństwa. Jako naród. Kompletnie tego nie docenił. Zafascynował się mamoną, pieniędzmi, lichwą i tak dalej, i tak dalej. Tutaj nie znano zamków do drzwi, nie znano zamykania kufrów. No, tak, to był szok dla Ottona. Czyli co on miał tu nauczać, tak? Więc tak jak święty Wojciech na Pomorzu Gdańskim, tak i Otton, biskup Bambergu, ale Otton z Płocka powinno być, żebyśmy wiedzieli, kto to jest, czyli Otto z Płocka albo Otto Kaszub, czy Kaszuba. Drodzy Państwo, chrzcił na potęgę. Pyrzyczan chrzcił tam w tysiącach dziennie i doszedł aż do Białogardu. Skracamy to, drodzy Państwo, bo tych opracowań jest troszkę, tych monografii, ale one są nieścisłe. I tam był też taka osoba, Wojciech, który mu pomagał, który został później biskupem, o którym się milczy. Nie święty Wojciech ten z Gniezna, tylko Wojciech. To taka ciekawostka. Tu on jako lokalny Kaszuba bardzo dobrze w zwyczaje był taka prawa ręka Ottona z Płocka, tak? Biskupa Bambergu oczywiście. Drodzy Państwo, ta misja się udała. Oczywiście przed rok 1534, kiedy Pomorzanie, czyli Kaszubi w Trzebiatowie zebrali się i książęta zapytali się możnowładców, przy jakiej wierze chcecie zostać. Oni oczywiście powiedzieli przy wierze przodków. No niestety i bodajże Barnim i któryś potomek Bogusławów, drodzy Państwo, wybrał opcję Sejm w Trzebiatowie, sprawdźcie sobie, czyli 17 chyba lat po Lutrze, wybierają protestantyzm. No i kończy się to tragicznie. Brandenburgia, Szwecja, Prusy, prawda. Do 1945 roku właściwie był tu na tych ziemiach kult protestancki, czyli on się charakteryzował tym, że no nie można było czcić Najświętszej Marii Panny. Nie mówimy Najświętszej Marii Królowej w ogóle. Protestantyzm nie uznaje tej postaci jako świętej. Ale wiara jest tu mocna, drodzy Państwo. Mimo że przybyli tutaj osadnicy, można powiedzieć, ale wiara jest mocna. Bardzo ważnym miejscem na Kaszubach, które my uznajemy tutaj jako matecznik w okolicach Białogardu, Świętej Góry Polanowskiej, to jest ta, jak Święta Góra, jak Święta Anna, czyli Góra Świętej Anny na Śląsku, tak tu Święta Góra Polanowska, czyli Polanów to jest południe od Koszalina, Trochę południowy zachód od Karlina, od Białogardu. To jest, drodzy Państwo, Święta Góra i to jest matecznik Kaszubszczyzny, którą nazwano już jakby etnicznie, etnograficznie za czasów wszystkich tych Warcisławów i tak dalej, mniej więcej w X-XI wieku. I oni się odróżniali od Lechitów tym, że, no bo tam byli Obodryci, Lutycy, Wieleci i tak dalej, tym, że oni mieszkali na Pomorzu. A na Pomorzu szybko można zauważyć, że ludzie troszeczkę się różnią. Znaczy, jest takie powiedzenie, chcesz się nauczyć modlić, to wypłyń na głębie, wypłyń podczas sztormu, to się szybko nauczysz modlić. Więc Kaszubi siłą rzeczy, wiedząc jak groźne wykonują zawód rybactwa, rybołówstwa, drodzy Państwo, byli bardzo bogobojni. I do dzisiaj tak jest. Swarzewo, Wejherowo, prawda, niedaleki Gietrzwałd i tak dalej. Ale generalnie Pomorzanie, czyli po słowiańsku mówiąc Kaszubi, gdzie używano tej terminologii, czyli książęta pomorscy, Warcisławy i inni, używali już dux Cassubiae, czyli książęta Kaszub. I oni, drodzy Państwo, jakby wprowadzili tą terminologię. Prawdopodobnie ona była etniczna, gdzie Kaszubi sami się nazywali. To jest odpowiednik mniej więcej Pomorzanie bałtyccy, tak byśmy powiedzieli. Bo to się sięgało, Kaszubi sięgają od Hamburga do Gdańska, w dużym skrócie. Oczywiście naszym celem królewskim jest odzyskanie Połabia, czyli Kaszub Połabskich, i naszym celem jest tutaj pełna świadomość Kaszub, że Kaszubi to nie tylko Gdańsk i województwo gdańskie, ale to jest właśnie województwo zachodniopomorskie i drodzy Państwo, Pomorze, byśmy powiedzieli, pomerańskie, czy Pomorze Obodryckie. Jakbyśmy zarzucili okiem na herb, drodzy Państwo, Obodrytów i Pomorza Północnego niemieckiego, Meklemburgii, to zobaczymy, że tam jest Wieniawa. To są herby słowiańskie, ale to taka dygresja. Także Kaszubi przyjmijmy, że to są mieszkańcy Pomorza Bałtyckiego od Hamburga, który już sięga Morza Północnego, drodzy Państwo, czyli Atlantyku, a może i dalej, do Brześcia Francuskiego szli. Ale, drodzy Państwo, od ujścia Łaby do można powiedzieć w jakimś sensie do ujścia Wisły. Tak. Ten trend, to wytłumaczenie tej historii Kaszub, Kaszubszczyzny jest ważne w kontekście dzisiaj świętego Jana Chrzciciela.
Dlaczego? Bo Kaszubi żyli bardzo moralnie i do dzisiaj tak jest. Bardzo bogobojnie i moralnie. I tutaj wiara rzeczywiście może być celebrowana jakby niemisyjnie, to znaczy nie trzeba napominać Kaszubów, tylko trzeba kultywować ich kult, tak byśmy powiedzieli. Dbać o ich kult. Bo zwyczaje nie bardzo, bo to są ludzie bardzo dobrze prowadzący swoje życie. Pamiętamy, jak Rzymianie powiedzieli, po co nam prawo, jak nie ma obyczaju. Natomiast Bolszewia, czyli od 300 lat, tu jest demoralizacja i była przez jakiś czas protestantyzacja i to długi czas, tak? 1534, 1945 to jest, drodzy Państwo, prawie 400 lat, tak? Protestantyzacji, czyli bez kultu maryjnego. Protestantyzacja nie oznacza oczywiście, drodzy Państwo, nie oznacza, jakby to powiedzieć, nie oznacza demoralizacji ipso facto, ale oznacza, drodzy Państwo, fałszywy kult. I drodzy Państwo, gdy widzimy tutaj dwie figury, tak, Maryi Niepokalanego Serca i Jezusa Miłosiernego, to widzimy, że Watykan jako państwo watykańskie, czyli kontynuator Świętego Cesarstwa Rzymskiego z tym dodatkiem narodu niemieckiego, bo oni przede wszystkim reprezentowali interesy niemieckie, nie włoskie, ani nie chrześcijańskie, to drodzy Państwo, jest to promocja fałszywego, albo zafałszowanego, albo takiego kultu, który jest no, niepotrzebny ludziom, którzy są moralni, tak? Mówienie moralnym rodzinie, że masz być moralny, to jest bez sensu, tak? Brygida mówiła, święta Brygida napominała papieży, dlaczego kultywujecie miłosierdzie bez sprawiedliwości? Że miłosierdzie w oderwaniu od sprawiedliwości jest fałszywe. Czyli nie można być miłosiernym bez sprawiedliwości. Nie można od tak sobie wybaczać, bo ja mam gest i wybaczam, prawda? Tak jak robią często kapłani podczas spowiedzi, że ja ci wybaczam, rozgrzeszam cię, prawda? Ale zaraz, ale gdzie jest pokuta i zadośćuczynienie? W naszym rycie słowiańskim, jeżeli nabroiłeś, to musiałeś zadośćuczynić, przeprosić, naprawić szkodę i pokutować. Pokutować, czyli przepraszać Boga. Tego nie ma. Dlatego tu Watykan wprowadza fałszywy kult, zafałszowany może tak, bo on nie jest z gruntu jakby zły, ale jest źle tłumaczony. Drodzy Państwo, w Dzień Świętego Jana Chrzciciela, umęczonego, no musimy się odnieść do tego, co dzieje się w tej dzisiejszej Bolszewii, bo tą Bolszewię od 300 lat, czyli czasy saskie, potem czasy z krótkimi przerwami na panowanie Stanisława Leszczyńskiego, później panowanie Poniatowskiego Stanisława Augusta, który trochę nawiązał do tych czasów, bo szlachta się przeraziła, że teraz będzie jakaś zmiana, jakiś zwrot akcji, że będziemy się moralizować. No nie. Dalej było właściwie ta sentencja za króla Sasa jest pij i popuszczaj pasa. No i upadek Rzeczpospolitej, bo demoralizacja wcześniej czy później prowadzi do upadku.
Potem czasy oczywiście trzech zaborców, w których ten zabór rosyjski, no nie można go tak bardzo utożsamiać z demoralizacją, bo to jednak byli prawosławni carowie, więc nie bardzo. Ale już za czasów Piłsudskiego no, demoralizacja następuje. Warszawa, takim miasto sodomickie w Europie, drodzy Państwo. No i wiemy, jak to się wszystko skończyło. No i PRL i obecne bis, PRL bis, no to jest totalna demoralizacja. Jeżeli włączycie Państwo telewizor, radio i tak dalej, to widzicie, że demoralizacja, szczególnie idąca w kierunku rozwodów. Rozwódźcie się, tak? Się dziwimy, że nie wprowadzili jeszcze prawa terminowych małżeństw, bo pewnie to wprowadzą, tak? Właściwie to one są, tak? Że właściwie te przysięgi powinny zawierać klauzulę, że będę ci wierny aż do rozwodu, tak? Mniej więcej połowa małżeństw się w tej chwili rozwodzi, więc rozwód jest jakby czymś już, można powiedzieć, <clears throat> normalnym dla wielu. Oczywiście jest to degeneracja, jest totalny upadek, bo nie da się zbudować narodu z zdemoralizowanym społeczeństwem. No nie da się. Więc jesteśmy zdemoralizowanym i demoralizowanym społeczeństwem, ale są pewne objawy buntu. I takim jednym z buntowników, drodzy Państwo, był Jan Chrzciciel, który głosił naukę, nauczanie Jezusa Chrystusa, która jest nauką o moralności de facto. Ja ciebie nie potępiam, a nie czyń tego więcej, mówi Jezus do określonej kobiety przy studni, tak? Określonej profesji, czy zawodu, czy właściwie osoby, może nie tyle rozwiązłej, ale mającej wielu mężów. Tak? Wielu mężów. Ja ciebie nie potępiam, ale nie